Dzień dobry, moi drodzy, witam Was, kochani, serdecznie w nowym vlogu, w kolejnym. Jest już troszkę, kochani, późno, bo już jest prawie po południu. Trochę późno się do Was odzywam, ale jestem. Będzie, kochani, vlog. Stwierdziłam, że a co tam, wyciągam kamerę i nagrywam. Także, kochani, u nas pogoda mroźna, bardzo mroźna. Mróz minus dziewiętnaście stopni, kochani, także no naprawdę jest bardzo zimno. Zresztą pisaliście, że u Was też jest zimno. No cóż zrobić, podobno ma być już jakieś troszeczkę ocieplenie, ma być mniejszy ten mróz. Miejmy nadzieję, bo naprawdę powiem Wam, wychodzenie ten tydzień było z domu to jakaś makabra, po prostu było tak zimno, rzeczywiście trzeba było się tak dobrze ubrać. Samochód, wiecie, zamarznięte auto, trzeba było go odmrozić. No, powiem Wam, wyjścia z domu były tym razem w tym tygodniu, no nie takie sympatyczne, nie takie fajne. Nic się po prostu człowiekowi, kochani, nie chciało. Ale no co zrobić, tak musi być. Dobrze, że był w sumie taki mróz, bo wiecie, wymrozi wszystko. Dzisiaj jeszcze podobno taki mróz ma być, a jutro chyba już ma być trochę lepiej. Czy dzisiaj miała być ostatnia noc taka mroźna? Nie wiem, zobaczymy. Jak widzicie, u mnie, kochani, jeszcze jest świątecznie. Jeszcze tutaj mam krasnala, <laughs> tu mam opaskę, czapkę. No i oczywiście, kochani, wszystkie choinki nadal w dalszym ciągu stoją. Wiem, że Wy niektórzy żeście już rozebrali. U mnie, kochani, jeszcze jest. No i na pewno do końca tego miesiąca na pewno choinka jeszcze, moi drodzy, będzie stała w każdym pokoju, czyli u Kamili, u Damiana, no i u nas w salonie. Także, kochani, nic mi nie pozostało, jak zaprosić Was na kolejnego vloga. I tak, kochani, dzisiaj jest czwartek. Myślę dzisiaj, kochani, zrobić takie konkretne właśnie sprzątanie. Już wczoraj, powiem Wam, zaczęłam tutaj w sypialni, powycierałam sobie kurze, wszystkie meble, tutaj łóżko na kastliki. Umyłam oczywiście moją toaletkę, wczoraj lustro wyczyściłam, lustro tutaj nad moją komodą. Także wczoraj już tutaj sypialnię ogarnęłam, dzisiaj jeszcze wyodkurzam, jeszcze w salonie też tak samo posprzątam, wyodkurzam, powycieram kurze. Nie wiem, powiem Wam, że od wczoraj to mnie ogarnęło jakieś takie, wiecie, sprzątanie. Łazienkę też jeszcze chcę umyć, także odrobię się przynajmniej do jutra, do piątku, wiecie, pięknie, ładnie, czysto. Nie powiem, powiem Wam, że mnie trochę korci już schować trochę tych ozdób. Nie wiem, zastanawiam się, to co mam właśnie w dużym pokoju tam w salonie, na takiej komodzie małej i tej desce R T V na tej komodzie małej, więc nie wiem, zastanawiam się, czy coś sprzątnąć trochę, czy nie. Choinki na pewno zostają. Dzisiaj tylko czapkę, opaskę właśnie muszę schować. Już mnie, kochani, korci takie, wiecie, świeże kwiaty do wazonu, tulipany. Ostatnio miałam kupić, ale niestety nieładne były tulipany w Biedronce, już były takie, wiecie, zwiędnięte, więc nie chciałam, chciałabym takie świeże, wiecie, takie w pączkach, które się dopiero będą rozwijać, ale niestety Po prostu nie było. Mam nadzieję, że może tym razem, kolejnym razem jak pojadę, to będą. Tak samo też myślę o hiacyntach, żeby kupić jakieś właśnie hiacynty. Tylko wiecie, niektóre zapachy to tak strasznie śmierdzą te kwiaty tych hiacyntów, że ja po prostu nie dam rady, więc muszę dorwać taki po prostu kolor, który nie śmierdzi, a po prostu pachnie. Także więc widzicie, bluzka już, kochani, jak tutaj widać, mam założoną już taką też wiosenną, kwiatową. Powiem Wam, że mi się już naprawdę chce tej wiosny, chce mi się właśnie tych kwiatów świeżych. Już bym się zajęła czymś na ogrodzie. Myślę tego roku właśnie rozsadzić moje hortensje, to znaczy jak będę przycinać, tym razem, kochani, sadzę je w donice. Nie do gruntu, tylko po prostu w donice. Już mam właśnie taki plan, muszę sobie kupić ziemię, już my wczoraj z mężem tutaj obgadali, że muszę kupić właśnie ziemię. Najlepiej było kupić jakiś nawóz, tą ziemię wymieszać z nawozem, no i później będę, jak będę przycinać w marcu te hortensje, to wtedy, kochani, będę sadzić. Także już powiem, mam plan, mam plan właśnie na mój ogród, na to, żeby mieć więcej właśnie tych hortensji, żeby mieć w donicach te hortensje ułożyć gdzieś taki, wiecie, jedna przy drugiej, żeby to ładnie wyglądało. Także będę sadzić, kochani, tego roku w donicach, a nie w gruncie. Dobra, moi drodzy, ja zmykam, ogarnę sobie troszkę, no i odzywam się, moi drodzy, do Was później. A narzuta, moi drodzy, na łóżku tak samo jest, powiem Wam, u mnie jeszcze naprawdę jest w domu, powiem Wam, świątecznie. Narzuta jest nieschowana, jest w dalszym ciągu. Poszewki tak samo jeszcze są, jak widzicie, świąteczne. Więc powiem Wam, że ja jeszcze na razie tego po prostu nie zmieniam. Podoba mi się, fajnie wygląda, jeszcze jest ten czas właśnie, żeby to schować. Myślę kupić jakieś nowe, powiem Wam, poszewki tutaj właśnie do sypialni, właśnie się zastanawiam o nad kolorem właśnie takim błękitnym, czy coś błękitnego dodać do tamtej mojej narzuty, którą mam taką popielatą. Nie wiem, zastanawiam się. Ale jak na razie, to jak mówię, jest tutaj nadal w dalszym ciągu, kochani, świątecznie. A już Wam pokażę, jak jest za oknem. Oczywiście choineczka też, moi drodzy, jest super. Ta choinka jest właśnie z tego Sinsaya, naprawdę bardzo fajna. A na polu no jest tak, zobaczcie, jest biało, jest jeszcze śnieg. No i oczywiście konkretny mróz, powiem Wam, naprawdę zimno, nieźle. A ja już, moi drodzy, jak widzicie, spięłam włosy. Jak sprzątam, czy gotuję, nie lubię mieć włosów po prostu rozpuszczonych. Od rana na razie chodziłam w rozpuszczonych, bo mówię, ja je bardzo często spinam, na okrągło są spięte, więc wiecie, chciałam trochę im dać spokoju, odetchnąć po prostu od tej gumki, także więc yy, takie po prostu uczesanie, byle jak spięte na samym dole, leciutko tylko gumką yy, kucyk, żeby po prostu, wiecie, nie był mocno spięty, tylko yy, delikatnie, bo tak jak mówiłam, jak często noszę wysoko kucyka, jest mocno spięty, to mnie yy, zaczyna boleć po prostu głowa i długo nie mogę mieć tego kucyka tak wysoko, tak jakbym chciała po prostu mocno yy, spiętego. No.
Także kochani, nic, tylko biorę się za robotę. A w ogóle to powiem Wam, że zastanawiam się nad zrobieniem właśnie ciasta. Myślałam, żeby zrobić właśnie szarlotkę, ale muszę sprawdzić, czy mam wszystkie składniki. Właśnie nie wiem, czy mam wszystko. Wiem, że jabłka mam, masło mam, jajka też są, ale nie wiem, co tam jeszcze potrzeba. Nie wiem, właśnie papugę słychać. Nie wiem, czy nie potrzebuję właśnie galaretki właśnie do tych jabłek, więc muszę to sprawdzić, bo jak nie będzie, no to lipa, po prostu nie zrobię, albo to zmodyfikuję, zrobię inaczej. I tak, moi drodzy, okazuje się, że nic z tego ciasta, albo je zmodyfikuję i zrobię inaczej, bo nie mam galaretki. Nie mam galaretki. Wiem, że miałam gdzieś galaretkę, szukam teraz, nie ma tej galaretki, więc musiałam chyba zużyć do czegoś innego. No nie wiem, galaretki yy, nie mam, więc może zrobię to, yy, że po prostu nie dam galaretki do tych jabłek, nie będę jabłka smażyć, tylko zetrę je po prostu na tarce, dam na to ciasto i zrobię taką kruszonkę. Nie wiem, zobaczymy. Muszę coś po prostu pomyśleć, no i wymyślić coś <laughs> innego, żeby to inaczej zrobić, taką szarlotkę, ale inną.
I tak, kochani, trochę już sobie ogarnęłam i zrobiłam nawet, powiem Wam, pranie. No i teraz co do tego ciasta, no cholera jasna, nie chce mi się iść, powiem Wam, do sklepu, bo jest tak zimno. No i myślę, że zrobię po prostu, zmodyfikuję po prostu trochę tą szarlotkę, czyli nie będę smażyć jabłek, nie dodam tej galaretki do jabłek smażonych i tam później trzeba to wymieszać te jabłka z białkami. Tylko po prostu tak, robię, zrobię sobie ten spód szarlotki z, tych, z tego właśnie przepisu, co robię te ciasteczka świąteczne, to jest właśnie ten przepis. Właśnie z tego zrobię to ciasto, podzielę je na połowę, no i połówkę tego ciasta Dam na blachę, wyłożę. Na to zetrę jabłka na tarce, na tych grubych oczkach. Posypię trochę cynamonem, no i resztę ciasta tylko wsadzę wcześniej je do lodówki albo do zamrażalnika, żeby, wiecie, trochę tak, trochę zmarzło to ciasto. No i zetrę je potem na tarce, zrobię taką właśnie kruszonkę na te jabłka z cynamonem. Także więc, moi drodzy, ja chyba dzisiaj zrobię takie ciasto, bo nie mam tej galaretki, więc trochę takie zmodyfikowane właśnie. Przypomniałam sobie, że ja już raz tak właśnie robiłam i naprawdę ciasto wyszło przesmaczne, naprawdę było bardzo dobre. Także więc chyba dopiero później zrobię, nie chce mi się teraz, bo jeszcze chcę tam sobie trochę posprzątać, jeszcze muszę iść dół wyodkurzać, więc no zrobię to ciasto później. To, moi kochani, ja już teraz zaczynam robić szarlotkę. To jak mówiłam Wam, trochę zmodyfikowaną, nie taką według przepisu, jaki właśnie mam, tylko muszę to zrobić inaczej, bo nie mam niestety galaretki. Tak więc, moi drodzy, teraz co muszę zrobić, to muszę wyciągnąć moją oczywiście stolnicę. Powiem Wam, że bardzo ją lubię, naprawdę jest świetna, dobrze się trzyma, właśnie tutaj blatu, tak więc sobie radzi. Także więc dobra. Ja się biorę, kochani, za tutaj przygotowanie sobie wszystkich składników. Wyrobię sobie to ciasto, odzywam się później do Was.
Hey, do you remember twenty something years ago? Those cold nights in December and the sound of the falling snow. The fireplace warming us, the V H S movie box, your old broke down touring bus, and not a single cloud in the sky. If I could go back in time, I'd pack my bags right now. If I could play back rewind, I wouldn't think twice. A pair of jeans and a dusty shirt with
Ciasto mam już gotowe, wyrobione. Podzieliłam na dwie właśnie takie części. No i tą mniejszą włożę do zamrażalnika na chwilę, a tą sobie rozłożę już na brytwanę, na papier do pieczenia. I można powiedzieć, że prawie gotowe. Wsadziłam właśnie teraz ciasto do piekarnika, właśnie się piecze. Na wierzch, powiem Wam, zrobiłam takie, rękami urywałam takie kuleczki, no i takie będzie z wierzchu ciasto. W środku są jabłka osypane cynamonem, także powiem Wam, na pewno będzie dobre, bo już kiedyś właśnie takie robiłam. No niestety nie zrobiłam dlatego, bo nie miałam galaretki, wtedy bym musiała usmażyć jabłka, I wymieszać je z galaretką. No i wtedy dać te białka jeszcze ubite, wymieszać. Taka trochę inna była gala, właśnie ta nie galaretka, tylko szarlotka. Ta będzie trochę inna, ale też będzie bardzo dobra właśnie na tym cieście kruchym, co robię ciasteczka. To ciasto jest przepyszne, więc super będzie pasowało właśnie z tymi jabłkami. Zrobiłam właśnie jeszcze teraz herbatkę zimową, bo tak mi się jakoś chce pić, nie wiem, <laughs> przez to, że może tak ciepło, bo teraz piekarnik jest włączony i ta szarlotka się piecze, powiem Wam, zaczyna tak pięknie pachnąć tą szarlotką, no naprawdę. No, a jak na razie to zrobiłam teraz herbatkę zimową. Jak widzicie, jeszcze w tych świątecznych kubeczkach, te są takie największe właśnie te dwa kubki, więc w nich się fajnie robi tą herbatę właśnie zimową. Byłam właśnie, moi drodzy, teraz wyrzucić yy, śmieci. Yy, no, powiem Wam, że zimno, nie ubrałam sobie szalika, goła szyja. Muszę sobie tutaj tak trzymać, ale za to kaptur mam. Ale powiem Wam, że naprawdę zimno. I zaczyna, powiem Wam, sypać śnieg. Niestety lecą takie płatki właśnie drobniutkie śniegu. Więc nie dość, że tego śniega jeszcze jest u nas, to jeszcze zaczyna po prostu sypać. No, szarlotka, powiem Wam, już się upiekła. Właśnie wyłączyłam piekarnię, jak wychodziłam wyrzucić właśnie śmieci. No, powiem Wam, pachnie tak w całym domu, że zaraz idę właśnie do domu, bo tak cieplutko teraz. Ale ten zapach, jak się unosi, wiecie, szarlotki, to tak naprawdę domowo. Uwielbiam po prostu. Zaraz będzie trzeba skosztować, jak no ostygnie. Oczywiście ją posypię cukrem, pudrem. No powiem Wam, taki jest zapach, że aż idę już do domu. A w ogóle to jeszcze póki tutaj jestem, to zobaczcie, pokażę Wam, jak jest po prostu jeszcze biało. Jest tego śniega, a jeszcze po prostu sobie pruszy śnieg. Tak więc zobaczcie, tu są to moje rozchodniki i powiem Wam, tak od środka powypuszczały, a teraz zasypał je śnieg. No, więc zobaczcie, tak to wygląda. No jest biało, jest śniega, więc no, nasypię pewnie jeszcze. Ja oczywiście w moich y, śniegowcach, bo powiem Wam, najlepsze. No i spodnie dresowe. Dobra, lecę do domu, bo zimno. No, powiem Wam, że jak się wejdzie do domu, jakby ktoś teraz przyszedł, to tak cudnie pachnie tą szarlotką, że po prostu nie idzie się oprzeć. Ja już się rozbieram, idę ją wyciągam z piekarnika, żeby szybko po prostu, wiecie, ostygła, ale jestem rozczochrana. Ale pachnie. No cudownie.
A w ogóle to zobaczcie, jaką mam właśnie tutaj na korytarzu kulę świecącą. Ona tak sobie tutaj właśnie świeci, ona może migać, zmieniać kolory na różne. Tak fajnie tutaj ona wygląda. No właśnie tutaj Tofi chodzi i kicha. Co Tofi? Tofciuś, chodź tutaj. Co ty robisz? Co ty robisz? Gdzie ty idziesz? Idziemy na pole? Idziesz na pole? Idziesz czy nie? Nie chcesz iść? Co to jest? <laughs> Zobacz, jak się cieszy. Dawać go. Co ty to? Tofciuś, co ty to robisz? Ty? Chodź no tutaj. Chodź tutaj. <laughs> Idziemy na pole go puścić. No, także więc moi drodzy, zobaczcie, tak to wygląda właśnie taka kula świecąca. No i zobaczcie, sypie właśnie, pruszy sobie, nie wiem czy będzie widać, ale sobie pruszy właśnie śnieg. Teraz coraz bardziej właśnie zaczyna yy, sypać. A ja sobie teraz akurat wypiję tutaj właśnie yy, moją herbatkę, bo jeszcze nie skończyłam. Jest tyle. Także więc pijemy. Mm. Uwielbiam te zimowe herbaty, naprawdę. Są pyszne. Mm. Bardzo dobra. A jeszcze teraz jak przyszłam właśnie z pola i zimno, to taką herbatę wypić to jest naprawdę, powiem Wam, coś fajnego. I zobaczcie, ja już właśnie wyciągłam szarlotkę z piekarnika. Ona właśnie tak wygląda. Jak ostygnie, bo jest na razie gorąca, to ją posypię właśnie cukrem pudrem. A na razie musi sobie po prostu przestygnąć. Uwierzcie mi, zapach po prostu fenomenalny. Tak cudownie pachnie w całym domu szarlotką. Powiem Wam, tak domowo, ciepło, miło, przyjemnie, naprawdę. Jak tą szarlotkę się zrobi, to no super, tak mi się właśnie kojarzy. A zobaczcie, jak to, moi drodzy, wygląda. Teraz tutaj Wam pokażę. Tak sobie właśnie sypię. No muszę Wam powiedzieć, że teraz no naprawdę coraz bardziej zaczyna y, sypać. Tak nie widać za bardzo tego. O, może teraz? No, nasypię znowu konkretnie, powiem Wam.
Moi drodzy, szarlotka już właśnie ostygła. Posypałam ją delikatnie cukrem pudrem. Właśnie jest tutaj Tofik, bo mu naprawdę bardzo pachnie ta szarlotka. Zobaczcie, jak pięknie to ciasto wygląda apetycznie. A jak pachnie, także widzicie, zarzekałam się, mówiłam, że już koniec, na razie nie będę piekła, a tu się jednak okazało, że no,
Dzisiaj nie wytrzymałam i musiałam coś upiec. Właśnie już ostatnio chodziła za mną szarlotka i tak patrzyłam w kuchni, jak te jabłka leżą i mówię, no nie, muszę zrobić tą szarlotkę. No naprawdę przepięknie yy, wygląda. Tak więc, moi drodzy, jak Wam się podobał też taki yy, dzisiejszy vlog, yy, to dajcie kciuka w górę. Pamiętajcie tak samo, moi drodzy, o subskrypcji kanału nadal. Oczywiście zostawcie jakiś yy, ślad po sobie, jakieś serduszko, komentarz. Będzie mi, kochani, bardzo miło. A ja, moi drodzy, kończę już tego vloga. Uciekam z moją szarlotką. No i oczywiście ją zjem z apetytem. A Wam, kochani, polecam właśnie taką szarlotkę. Jest wyśmienita. Trzymajcie się, kochani, cieplutko. Do kolejnego yy, vloga. A Tofik właśnie już tutaj skuczy, bo myśli, że dostanie kawałek, ale ociupinkę ciasta dostanie troszeczkę. Tak, Tofi? No to trzymajcie się, moi drodzy. Pozdrawiam Was serdecznie. Do kolejnego vloga. Pa, pa!